Cześć, ja się nazywam Weronika Matwiejczuk, a moim i Twoim gościem jest dzisiaj Jacek Gacoń. Cześć, Jacku.
Cześć, dzień dobry.
Jacek jest przedsiębiorcą, inwestorem, twórcą i założycielem bloga jakdorobic.pl, w którym pokazuje sposoby na dodatkowy zarobek. Jest również mentorem AIP, poprzez którego wspiera początkujących przedsiębiorców w branży influencer marketingu. Dobrze powiedziałam?
Tak, wszystko się zgadza.
Wszystko się zgadza.
Tak. Cieszę się, że właśnie wspomniałaś o tym mentoringu, bo to jest takie moje teraz największe spełnienie, że pamiętam dokładnie moje początki, które nie były takie łatwe. Miałem dużo przeciwności, bo jednak zostanie blogerem w sytuacji, gdy inni szli do pracy w korporacji, było dosyć nietypowe, a ja w ten sposób mogę ułatwiać młodym osobom, które chcą podobną ścieżkę kariery wybrać co ja, aby miękko weszły w tą branżę.
Jesteś studentem kursu podstawowego, który też w idei ma właśnie pomaganie młodym przedsiębiorcom. Wydaje mi się, że też aspirujesz na wykładowcę u nas pewnie za jakiś czas. <laughs>
No są takie tam plotki, że być może coś takiego będzie miało miejsce. Oczywiście znam swoje miejsce w szeregu, wiem, że tutaj wykładowcy są o wiele lepszymi praktykami ode mnie, mają większe doświadczenie, większe sukcesy, ale rzeczywiście mój, no jakby nie było sukces, bo utrzymuję się w tej branży już 7 lat, sprawia, że mogę opowiadać o tym, że biznes można tworzyć od zera, bez żadnego kapitału, wystarczy tak naprawdę 100 zł, żeby wykupić domenę i hosting. No oczywiście jakaś pasja, no bo od tego trzeba zacząć, żeby przekazywać komuś wiedzę, to trzeba się tym jarać, tak? Trzeba robić coś takiego, co jesteśmy w stanie robić za darmo i dopiero skutkiem ubocznym może być z tego biznes przynoszący jakieś tam profity.
A już trochę powiedziałeś o tych swoich początkach. Jakbyś mógł więcej powiedzieć, dlaczego w ogóle zdecydowałeś się na otworzenie bloga?
Dobrze pamiętam, splotło się wtedy takie trzy różne historie. Pierwsza to Kiyosaki, czyli słynna książka Bogaty ojciec, biedny ojciec. Jeden z moich znajomych na studiach miał tą książkę w ręce, zapytałem go, czy mi ją poleca. On stwierdził, że nie, że to jest bez sensu, że w Polsce nic się nie udaje. Znajomy był takim typowym ignorantem, dla którego <laughs> liczyła się tylko właśnie praca w korpo i tak dalej. I wtedy stwierdziłem, że rzeczywiście ta książka może otworzyć umysł. Oczywiście tam w 3 wieczory udało mi się przeczytać. W tym samym czasie też byłem na takim szkoleniu unijnym z prowadzenia własnej działalności gospodarczej. Tam właśnie były przykłady influencer marketingu, jako taki pomysł na start. Co ciekawe, w tym szkoleniu wzięły oficjalnie udział 2 osoby, mimo że zapisanych było kilkanaście. No niestety takie osoby, tak wiele osób miało kiepskie podejście do własnego biznesu. I też Bloger najsłynniejszy w Polsce, może i w Europie ekonomiczny, Michał Szafrański, zaczął opowiadać, jak monetyzuje swojego bloga, że można na tym zarabiać, jakie są formy działalności właśnie tego typu, więc zainteresowało mnie to, że wreszcie mogę się zacząć dzielić tą swoją wiedzą, a przy okazji na tym zarabiać, tak? No bo to jednak poświęca się na to bardzo dużo czasu i wysiłku. Nie da się prowadzić bloga z doskoku 2 godzinki po pracy. Znaczy można, ale to będzie wtedy hobby, a nie biznes. Dlatego takie były początki. Przeciwności było dużo. No, rodzina, znajomi, no nie rozumieli, czym się zajmuję.
Byłeś w takim trudnym środowisku, jeżeli chodzi o takie blogowanie, bo branża finansów <laughs> to chyba jeżeli chodzi o blogowanie tak w tej branży, to śmiali się trochę? Tak?
Trochę tak. Pamiętam takie spotkania z ludźmi ze studiów. Pytano mnie, takie pytanie mi zapadło w pamięci. Jacek, nadal jesteś blogerem, czy zająłeś się normalną pracą?
Okej.
I tą normalną, czyli że jestem nienormalny, czyli siedzę tam w domu sobie jak taki tam piwniczak, nie?
<laughs> Mhm.
Coś tam piszę, może gram w gry, no nie wiadomo co robię. Ale z czasem zaczęło się to profesjonalizować, pojawiły się właśnie jakieś tam pierwsze dochody i tak dalej i wtedy ja nikomu nic nie udowadniałem, sobie co najwyżej, prawda? Więc tutaj nie miałem jakiegoś takiego celu, żeby pokazać, o patrzcie, teraz jestem milionerem, czy tam tysiącerem, nie? Jak to nazwać. Ale no, udało mi się osiągnąć to, że jestem szczęśliwy to, co robię i spełniam się w tym w 100%.
A jak to właśnie jest z tym zarabianiem? Bo już zacząłeś trochę.
Mhm.
Myślę, że to osoby, które myślą o założeniu bloga, o działalności influencerskiej, tak to można nazwać, zastanawiają się, jakie są w ogóle sposoby zarabiania na właśnie takim blogu.
Mhm. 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 No, ja pamiętam, popełniłem ten błąd, że chciałem zarabiać od razu. Zbyt może nachalnie zacząłem na początku spamować, wrzucać właśnie jakieś tam linki reklamowe i tak dalej.
Od razu to jak szybko?
W pierwszym miesiącu działalności, tak, i tam powiedzmy no, kwoty trzycyfrowe, kilkaset złotych udawało się zarabiać już na samym początku.
Okej.
To był błąd, bo najpierw trzeba dać wartość. Nawet przez pierwszy rok powiedzmy nic na tym nie zarabiać, tylko dawać tą wartość, dawać tą wiedzę, a dopiero później skupić się na zarabianiu. Wiem, że to jest ciężkie, dlatego lepiej zacząć jak najwcześniej. No ja byłem studentem, miałem dwie bluzy, dwie pary spodni i tam mieszkałem kątem w takim kilkumetrowym pokoju, więc nie miałem nic do stracenia, tak? No, koszty życia tam w 1000 złotych się zamykały spokojnie, mimo że to była Warszawa.
Okej. <laughs>
Także im wcześniej się zacznie, im ma się mniejsze te wymagania, tym lepiej.
Mhm.
A takie poważniejsze pieniądze, no to powiedzmy po pierwszym roku. Poważniejsze takie, gdzie już no, byłem w stanie się utrzymać w Warszawie bezproblemowo. Nie były to jakieś kokosy, ale no już nie było wstydu, tak? Że można było sobie pozwolić pójść do kawiarni na przykład albo zaprosić kogoś do tej kawiarni nawet. <laughs>
<laughs> Ale ty prowadzisz tak naprawdę, twoja działalność, zarabiasz głównie na afiliacji. A jakie są inne sposoby na zarabianie poprzez bloga?
Mhm. Mhm. Znaczy afiliacja to tak, rzeczywiście taki główny mój core, chociaż to też dzieli się na programy poleceń, czyli że osoba zyskuje za skorzystanie z danego produktu, ja jako osoba polecająca. Również artykuły sponsorowane, to u mnie też oczywiście się zdarza, bardziej może takie kampanie sponsorowane.
Mhm.
Inne sposoby, no to na przykład sprzedaż produktów, czyli wtedy traktujemy tego bloga bardziej jako takie medium, a sprzedajemy konkretne produkty czy usługi, prawda? Tutaj bardzo fajnie rozwinęła się branża szkoleń online. No, COVID jednak ma swoje zalety, że ten online został tak posunięty do przodu, że naprawdę wiele osób, no już dokładnie, tak.
Tak. Przyspieszyło trochę.
Chociaż dla mnie to jest smutne, bo my na ASBiRO tutaj możemy się spotkać, porozmawiać, zintegrować, a wiele osób niestety pozamykało się w domach. I żeby nie doszło do takiej sytuacji, że mieszkamy w domu, pracujemy, szkolimy się, tak, to.
Ja się bardzo cieszę, że mamy w końcu możliwość nagrania też ASBiRO TV tutaj u nas personalnie, tak, na żywo.
Mhm.
A powiedz mi, bo tak, o zarobkach już trochę rozmawialiśmy. Czy w ogóle nadal się opłaca blogować i czy to nie jest już tak, że już blogów jest za dużo i na każdy temat i jakby już się ciężko wbić w ogóle w internet?
Mhm. No tak, chciałem zacząć, że pieniądze to nie wszystko, ale nie, no oczywiście.
<laughs> Jesteśmy na ASBiRO jednak, tak?
A, no tak, sami materialiści.
<laughs>
Nie no, żartuję oczywiście.
No, zaraz przejdziemy do tematów miękkich, spokojnie.
Mhm. Znaczy dużo takich blogów było na zasadzie uderz i znikaj, że tam no zazwyczaj młode osoby próbowały szybko wejść w tą branżę, szybko zarobić, ale brak takiej inicjatywy większej, samozaparcie sprawiało, że te blogi umierały. Nie będę też ukrywał, że blogosfera no już jest takim trochę dinozaurem, jeśli chodzi o influencer marketing. Teraz wracamy do czasów Mezopotamii i pisma obrazkowego, tak, Instagram bardziej tutaj może króluje. Oczywiście nie neguję tego, bo takie mamy czasy. Wiem na pewno, że tutaj ta sfera blogowa się tak jakby zakonserwowała, że jest kilka tych blogów ekonomicznych, które już są od lat na rynku. Nowe na pewno też wchodzą, też da się na tym zarobić, ale trzeba troszeczkę więcej wysiłku jednak i czasu, a w dzisiejszych czasach no każdy chce tu i teraz, tak? Dlatego to jest trochę taka jakby szyba, od której wiele, wiele osób się odbija. Nam, dinozaurom, też nie jest już tak dobrze jak kiedyś, na pewno. To nie jest tak, że nic nie będziemy się rozwijać, a pieniądze będą płynąć szerokim strumieniem.
Mhm.
Także te kolejne aspekty też trzeba zwracać uwagę. Ale da się na pewno w to wejść, chociaż ja bym, no nie wiem, czy bym bloga otwierał.
Mhm.
Też, ale chyba jednak ten kanał na YouTubie to jest taki teraz, wydaje mi się, główne medium, gdzie jednak widzimy, słyszymy, bo wiadomo, jesteśmy cały czas w biegu, więc jednak lepiej coś.
Czytania.
Tak, nie wiem, w drodze na uczelnię, do pracy można posłuchać, pooglądać, no jednak na to czytanie nie zawsze już jest czas, także w tą stronę ta branża poszła, mam wrażenie.
Czyli gdybyś teraz zaczynał znowu przygodę jakby w influencer marketingu, tak, to byś nie tyle bloga zaczął prowadzić, co YouTube'a, tak?
Myślę, że tak, że 7 lat temu, jak zaczynałem, nie trzeba było być aż tak przebojowym. Ja zaczynałem jako bardziej człowiek anonimowy, wiele blogów było anonimowych i to było ok. No teraz jednak trzeba budować tą markę osobistą, a trzeba jednak się tak mocniej i mocniej przebić do tego mainstreamu, tak to nazwijmy, bo no nie oszukujmy się, no wybór jest ogromny. No content, który codziennie na nas wpływa, przygniata nas ze wszelkie aplikacje mobilne i tak dalej, wszelkie social media, więc żeby się wybić, no to rzeczywiście trzeba zrobić coś więcej i dobrej jakości. Chociaż niekoniecznie, też są niszowe jakieś tam kanały, które sobie świetnie dają radę.
Ostatnio słuchałam, właśnie przygotowując się do rozmowy z Tobą, słuchałam o tym, jak opowiadałeś, że są w branży rolniczej, tak?
Mhm. Mhm.
Teraz <laughs> blogi.
Tak. Mam znajomego, który prowadzi kanał na YouTubie na temat proso i sorgo.
Mhm.
I właśnie on tam jeździ po tym polu, nagrywa, jak tam te roślinki sobie rosną, jak to zbiera i tak dalej. Ma wierne grono fanów, także jak się okazuje, w każdej działalności można. I wiem, że dzięki temu no, jego sprzedaż wzrosła. No, co prawda on chyba no, nie zarabia tak bezpośrednio na afiliacji, <laughs> jak ja, bo no zobacz, chociaż mógłby na przykład reklamować jakieś tam środki ochrony roślin, coś takiego.
<laughs> Jeszcze może jakoś tutaj?
No, przyznaję się, że nie znam się na tym, ale teraz tak na momencie wymyśliłem, tak jak tam panowie z Rolnik szuka żony, tak, zaczęli właśnie reklamować tego typu rzeczy, także można w różny sposób się wybić.
Czyli jest jeszcze szansa, tylko musicie znaleźć swoją niszę. Taką radę byś dał? <laughs>
Tak, trzeba znaleźć swoją niszę i być bardzo przebojowym w dzisiejszych czasach. No niestety, bez tego jest ciężko, mam wrażenie.
Ale czy będąc, jakby prowadząc bloga, trzeba być przebojowym?
Powiem tak, sam blog to już może być trochę za mało, jednak w tych social mediach trzeba się wtedy bardziej wybijać, żeby pokazać siebie bardziej właśnie jako człowieka, no bo to jest trendy w dzisiejszych czasach, tak?
Mhm.
No bo kiedyś mieliśmy wąskie grono celebrytów, teraz żeby być celebrytą, no to wystarczy no, mieć tam kolor włosów odpowiedni, paznokcie zrobione i tak dalej, i strój Carpatrii założony, już jest się celebrytką na Instagramie, tak? Także jest to grono o wiele większe, więc żeby się wybić, to jednak moim zdaniem tak trzeba postawić na tą przebojowość.
Mhm. A co byś radził takiej osobie, która myśli o założeniu swojego bloga?
Mhm. No radzę jej, żeby była młoda, na pewno. <laughs>
<laughs> No nie skreślaj ludzi tutaj z większym doświadczeniem.
Nie, żartuję, żartuję, bo na pewno pytasz w kontekście biznesowym, tak?
Tak.
No właśnie, na pewno musi mieć jakąś pasję konkretną, bo jeżeli ma zmyślać, ewentualnie pisać o czymś, na czym się nie zna, to jest bez sensu, no to niech się zajmie czymś innym, moim zdaniem, tak mi się wydaje.
Mhm.
Żeby być ekspertem, wystarczy 2 lata na czymś się interesować, tak? Więc to nie jest jakoś dużo.
Mhm.
Więc no fajnie, jeżeli to byłoby w miarę takie dające jakąś wartość, tak? No bo jeżeli ktoś się interesuje tylko Tak, no, Netflix i podróże to niby są zainteresowania, ale nie do końca. No, można pisać o serialach, o podróżach, tak, ale przebić się w tym byłoby niezwykle, niezwykle trudno. Wydaje mi się, że coś bardziej niszowego i coś, no, gdzie ma się taką zajawkę, tak, gdzie można coś robić za darmo i tak dalej. Jak zacząć? No, trzeba na pewno siąść i napisać trochę tych artykułów na początek. Trochę najpierw, nie wiem, promować się wśród rodziny, znajomych, na pewno założyć kanały w mediach społecznościowych. Jeżeli się ma budżet, warto podpromować. Nieduże kwoty, może kilka stówek.
Ale już na start, czy lepiej na przykład na początku napisać tak kilka, kilkanaście artykułów i dopiero potem promować? I pytanie, czy promować, nie wiem, przez Facebooka, czy promować przez YouTube'a, nie, tak?
Mhm. Nie, no też można, aha, też można.
AdWordsy też można w zasadzie. Mhm.
Znaczy, no to zależy od rodzaju kontentu. No powiedzmy, dobra, to pierwsze 3 miesiące nie, ale później już śmiało można, mówię, jeżeli ma się budżet, to wrzucenie, nie wiem, 300 zł co miesiąc zamiast wydania na
Lepsze logo, czy... <laughs>
no na przykład, tak, czy coś takiego prywatnego, co tam nie ma za bardzo sensu. Już nie chcę jakichś <laughs> przykładów konkretnych dawać, bo jeszcze zostanę skrytykowany za to. Ale można, tak, no bo Facebook, Instagram to już tylko za pieniądze to można się promować praktycznie. Mam wrażenie, że za darmo to tam już nie ma co wchodzić. Na początku rzeczywiście ma się te wyświetlenia, bo to tak troszeczkę jak z dealerem narkotykowym, że on tak zachęca, najpierw cię karmi, pokazuje ci, że to jest takie fajne, a później mówi stop, no już trzeba płacić, tak?
Już trzeba płacić. Tak.
No ja już zapomniałem te czasy darmowego promowania się, już wiem, że za darmo nic nie ma, że mimo, że tam mam lajków, nie wiem, 25 tysięcy, to się wyświetla to 1000 osobom tylko, tak?
Ja potwierdzam, Jacek ściga, bo weszłam na stronę i potem widzę oferty, tutaj reklamki.
No, no coś tam, coś tam, coś tam.
Jest. Marketing automation działa. <laughs>
Tak, chociaż był taki moment, że wyskakiwałem z każdej tam lodówki, tak, że moja twarz, ale to było w czasach początkowo covidowych, no później te środki reklamowe trzeba było ukrócić, ale rzeczywiście znajomi wysyłali mi screeny, gdzie pokazywali, no tu mi się pokazujesz, tu, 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 no nie za dużo ciebie już, tak.
A konkretnie jak myślisz, od jakiego budżetu taka osoba, która, nie wiem, napisała 10 artykułów, wrzuciła na stronę i jaki budżet powinna przeznaczyć przez pierwsze 3 miesiące?
Podobają się twoje pytania, bo pytasz o konkrety, nie? Nie tylko o motywację, ten, nie?
No bo to ja mam wymagających widzów, wiesz, po drugiej stronie oni chcą konkretów.
No, nie, no jasne, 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 jasne. Nie, no to mi się właśnie podoba w ASBiRO, nie?
<laughs>
Bo często jak gdzieś tam się słucha, to są takie górnolotne tam te rozmowy. Jaki budżet trzeba mieć, tak, żeby zacząć?
Jaki przeznaczyć? Jaki byłby odpowiedni? No, czy to jest, nie wiem, 100 zł, 500, tak, czy 2000, czy 10? Na start, przez 3 miesiące.
Mhm, mhm, mhm. No to zależy, no jak się odziedziczyło jakiś tam ten majątek <laughs> po dziadkach, nie? Jakąś tam sieć hoteli, jak tam Paris Hilton. To...
Myślę, że takie osoby zaczynają potem od bloga.
<laughs> Nie, od Instagrama zdecydowanie.
<laughs> Od Instagrama, tak.
Nie, no to odpowiedź, no im więcej, tym lepiej by się wydawało, ale nie, no wydaje mi się, że to...
Minimalnie.
A minimalnie kwota trzycyfrowa mniejsza niż połowa.
Okej.
<laughs> Niż połowa z tego zakresu.
Konkret macie, obliczcie sobie.
<laughs> Tak, żeby nie było za łatwo, to na pobudzenie tej taki. Nie, nie, wydaje mi się, że do 1000 zł to wystarczy w zupełności, nie? Jeżeli mówię, jeżeli mamy perspektywę, że będziemy na tym zarabiać, to tak. Wydaje mi się, że powinno wystarczyć, nie? A później, jak już się zacznie zarabiać, to już można podejść do tego procentowo, nie? Na przykład połowę zarobków przeznaczamy na reklamę, nie? To tak wydaje mi się, że to jest taka spoko kwota.
Spoko kwota. Bo tak, osoba zakłada bloga, pisze artykuły, promuje, robi wszystko, co po prostu, co może, tak, na co jej pozwala czas i cały czas tych wyświetleń jakby nie ma na tej stronie.
Mhm. Mhm.
Już chciałaby się pewnie poddać, nie?
Mhm, mhm.
Po jakimś czasie. Jak zauważać, że faktycznie warto iść mimo wszystko, że nie widać tych wyników po 3 miesiącach?
Mhm, mhm. Znaczy tak, trzeba sobie podzielić na dwie części. Z jednej strony być cierpliwym, bo rzeczywiście te wyniki przyjdą, ale z drugiej jakoś reagować, tak?
Mhm.
Może podpytywać znajomych, co proponują zmienić, co ich na przykład denerwuje. Może okazuje się, że jakieś okienko, które gdzieś zasłania cały widok i nie da się tego X-a znaleźć i przez to ludzie wychodzą, tak? Ewentualnie spytać swojej społeczności, zapytać ich, co im przeszkadza, co by poprawili. No i też autorytety, tak? Czyli zobaczyć, co u innych działa, podglądać. To jest nic złego, no każdy tak, no największe korporacje tego świata, no to tam kradły <laughs> patenty, no to już gruby temat, tak?
<laughs>
A tutaj po prostu być w tej branży, czuć, nie wiem, rozmawiać na jakichś właśnie integracjach.
Zbierać feedback, tak?
Tak. Wydaje mi się, że w tym kierunku.
No dobra, ale gdybyś ty zbierał feedback i wiesz, i znajomi wokół ciebie się no, śmiali, to jest za mocne słowo, tak?
Mhm. Mhm.
Ale nie aprobowali tego, no to ty się nadal nie poddałeś mimo wszystko.
Mhm. Mhm. Tak, to znaczy też trzeba słuchać odpowiednich osób, tak?
Okej.
<laughs> No bo jesteśmy tą sumą chyba 5 osób, których tam przebywamy najwięcej. To może tych 5 najlepiej nie pytać, tylko takich troszeczkę dalszych, którzy nie będą nas klepać tylko po ramieniu i najlepiej, którzy sami coś osiągnęli, którzy mają coś do powiedzenia, a nie są tylko takimi krytykami dla samej krytyki, co nie?
<laughs> Tylko Mhm. Tak.
Także można ewentualnie tak. I też chociaż to nie jest tak, że ktoś nam powie, taką instrukcję przekaże. Tu gdzieś ktoś szepnie o tym, tu o tym. Trzeba tak zbierać i krok po kroku ewentualnie to poprawiać. No a się uda, jak się nie uda, no to trudno, no to wtedy ewentualnie można zrezygnować. To czasami trzeba zrobić 2 kroki do tyłu, żeby później zrobić 5, tak?
Mhm.
Bo nie wszyscy mamy gen przedsiębiorczości.
Ja jestem takim troszkę prostolinijnym gościem, bo wydaje mi się, że jak ktoś nie ma tego genu przedsiębiorczości, jak ja pamiętam, jeździłem z laptopami, rowerem i handlowałem, miałem taki wielki tornister albo sprzedawałem jakieś tam przegrywane filmy w gimnazjum, że to już wcześniej się zaczyna, to już czuć, co nie?
Czyli nie da się wyuczyć, tylko trzeba mieć jakieś takie.
Tak mi się wydaje, tak mi się wydaje, że jednak te predyspozycje trzeba mieć, że jak przeczytamy te wszystkie książki, które ktoś tam napisał, to jednak jest za mało, że najlepszą właśnie nauką jest ta praktyka już tam w czasach szkolnych, co nie? Że ktoś tam chodził, płoty malował i tak dalej, to już jest to.
Okej.
A <clears throat> żeby pisać, nie wiem, być influencerem, to też trzeba mieć coś takiego, że chce się dzielić tą wiedzą, nie? Że jednak mamy coś do powiedzenia i po prostu czy w formie mówionej, czy pisanej, to też mamy ten dryg, co nie?
Okej. A pytanie, czy może chciałbyś się podzielić z naszymi oglądającymi jakimś fuck-upem, który Ci się zdarzył? Oczywiście nie po to, żeby tutaj wyciągać takie rzeczy, ale my w ASBiRO staramy się jakby pokazywać tą ciemniejszą stronę biznesu, tak?
Mhm.
I ostrzegać ludzi, którzy nas oglądają, czy są na wykładach, właśnie czego nie robić.
Mhm. Mhm. To znaczy, jak zaczęła się cała ta pandemia, to zauważyłem, że rzeczywiście miałem spadki oglądalności. Bardziej może, no, statystyki mi się pogorszyły, bo rzeczywiście wiele osób zamiast racjonalnie myśleć, jak powiększyć swoje dochody, bo idzie kryzys, no to wręcz odwrotnie, zaczęły kupować makaron, tam jakieś tam kasze i tak dalej i chować się w ten swój kokon. Ja wtedy stwierdziłem, że ja zaatakuję rynek, bo wtedy miałem dużą poduszkę finansową, naprawdę, naprawdę dobrą kondycję finansową i postanowiłem, że zaryzykuję i bardzo dużo zainwestuję w tą reklamę, rozwinę zespół, że po prostu zmiażdżę tą konkurencję w ten sposób. No okazało się, że aż tak kolorowo to nie wygląda, <laughs> że jeżeli ja przeczytałem w książce, że tam trzeba zmiażdżyć, tam Caterpillar zmiażdży tam inną, tam już nie pamiętam tą firmę, która tam, Caterpillar to chyba było pierwszy a na drugim miejscu w produkcji koparek była jakaś tam inna firma i to była...
Chciałabym Ci pomóc, ale...
Wiem, nie, bo to jeszcze pamiętam z czasów studiów, że misją tej firmy było zmiażdżyć tego lidera, co nie?
<laughs>
I człowiek się nasłuchał, nie, zmiażdży ich wszystkich, co nie? No, zmiażdżony ja zostałem.
Nie, zostałeś, jeżeli jest.
<laughs> No nie, może nie aż tak, ale gdy przez 6 lat cały czas jednak masz te zyski, a nagle masz stratę, taką pięciocyfrową, to wtedy stajesz się przedsiębiorcą, moim zdaniem, nie? Że ten COVID przyniósł takie ostudzenie, ale też pokazał, czym jest bycie przedsiębiorcą, nie? Że to nie tylko tak, pokora i jak na przykład ty wydałeś pieniądze na reklamę, ty opłaciłeś pracowników, ty poświęciłeś czas, a jesteś na minusie, nie?
Ta pokora trochę, co?
No to jak to w ogóle, nie? I chodzisz, krzyczysz zdenerwowany, ale ten fuck up oczywiście był, ale no, Wyniosłem z niego konstruktywne wnioski, nie? Bo wcześniej jakieś tam drobne, o na przykład no, jak zaczynałem, też miałem taki fuck up, że studiowałem dwa kierunki plus rozwijałem biznes, no i okazało się, że to jest za dużo, bo i tam prywatnie, i przytyłem, i tych prac magisterskich nie obroniłem, i ten biznes tak nie do końca wychodził, więc no nie da się, <laughs> nie jesteśmy tak, wszystkiego naraz, tak? No nie jesteśmy cyborgami, też czasem trzeba się wyspać, nie? To taki fuck up bardziej dla początkujących, żeby po prostu też nie słuchali tam jakichś tam porad pracuj po 20 godzin dziennie, bo to nie działa. A ten fuck up, o którym najpierw wspominałem, no to już dla tych osób, które już są tam na pewnym poziomie wtajemniczenia. No.
No to co, już się zbliżamy do końca rozmowy. Jakie projekty szykujesz teraz u siebie? Co będziesz teraz robił?
Mhm. Powiem tak, no tyle tutaj daję rad o YouTube, na temat YouTube'a, sam YouTube'a nie prowadzę, tak? Ale tylko, no właśnie, tylko dlatego, że jak zobaczyłem, jak to działa, to żeby prowadzić YouTube'a, no to trzeba po prostu na full wejść, więc no muszę na pewno zbudować zespół tego YouTube'a, to raz.
Jeszcze.
A dwa, że okazuje się, że wiele współprac komercyjnych, które mam, są kierowane nie tylko do klientów z Polski, ale z całej Europy, więc chcę wyjść na rynki międzynarodowe, jak pięknie to brzmi, a to wystarczy, że po prostu przetłumaczę swoje artykuły na język angielski w odpowiedniej domenie, więc w tym kierunku też idę. No i to już jest tak dużo, <laughs> że oj, starczy na pewno, tak, więc już o kolejnych nie będę mówił, bo ja też nie lubię tak, że nagadam się, a później tego nie spełniam, więc mam nadzieję, że w tym roku się to uda.
<laughs> Starczy na... No już mamy, wiesz, na kamerze tutaj.
Tak.
<laughs>
Jest dowód, niech tylko troszkę obiecuję, że w wakacje jeszcze nie, ale jak już się chłodniej zrobi, to wtedy się za to wezmę, no bo teraz to work-life balance, no jak się mieszka w Trójmieście, no to <laughs> trzeba korzystać, no pewnie.
Trzeba korzystać ze słoneczka. Dobra. To ja Ci bardzo dziękuję. Życzę oczywiście powodzenia w tych rzeczach, które powiedziałeś, że będziesz robił. Sprawdzimy za jakiś czas, czy na pewno zrealizowałeś. Mam nadzieję, że wyciągnęliście lekcje o tym, jak prowadzić bloga i jak zarabiać z bloga, tak? Bo to jesteśmy na kanale biznesowym, więc myślę, że to Was przede wszystkim interesuje. Dajcie znać w komentarzu, czego się nauczyliście i czy Wy w ogóle myślicie o tym, żeby prowadzić bloga, czy uważacie, że na przykład właśnie kanał YouTube to jest coś, w co Wy będziecie inwestować. I pamiętajcie oczywiście o zasubskrybowaniu kanału. Dzięki, cześć!
Dzięki, hej.
Ambitni ludzie, super atmosfera i najlepsze networkingi, na jakich kiedykolwiek byłam, to jest właśnie ASBiRO.
Kurs podstawowy to dawka wiedzy, która przyda się każdemu początkującemu przedsiębiorcy.
Na naszym kursie wykładają przedsiębiorcy, praktycy.